To jest przesada. Mam już dość robienia wszystkiego za ciebie. Powiem babce od biologii, że nic nie zrobiłeś w naszym projekcie.
Nie zaczekaj, mogę to wyjaśnić.
W dupie mam twoje wyjaśnienia. Musiałam zrobić cały projekt sama, nie spałam chyba już dwadzieścia cztery godziny.
Maja, jechałem właśnie do biblioteki się z tobą zobaczyć. I jak jechałem, to miałem wypadek. Rozbiłem nowe Lambo, więc musiałem szybko oddać je do naprawy.
Czekaj, co, masz Lambo? Przecież dalej chodzisz do liceum.
Mam w sumie dwie Lambo. Jedno stoi jeszcze w garażu, ale nim nie jeżdżę, bo jest za stare.
Dosyć stare.
Tak jest z dwa tysiące drugiego roku.
Mogłeś mi powiedzieć wcześniej. Przyjechałabym do ciebie i zrobilibyśmy ten projekt. W sumie jeszcze trochę zostało do zrobienia. Może wpadnę i to ogarniemy.
W sumie czemu nie mam wolną chatę?
Okej, zaraz będę. Wczoraj było cudownie. Przysięgasz, że zrobisz to, co mi obiecałeś? Że przewieziesz mnie swoim Lambo?
Jeśli cię to jara, to czemu nie?
Mogę się nim dziś przejechać?
Tak możesz zrobić to nawet teraz.
Dobra, jadę do ciebie, nawet nie wiesz, jak się jaram. Przyjeżdżasz do mnie. Tak, czy to problem?
Niby po co masz przyjechać?
Żeby przejechać się Lambo głuptasku.
Wystarczy, że podasz nick na Steamie.
Na jakim Steamie?
Mam też jeszcze inne samochody.
Gdzie twoje prawdziwe Lambo?
Prawdziwe? Mam tylko te w grze. Myślisz, że mając Lambo bym chodził do szkoły?
Ty dupku.
Łomp, łomp!